Siemano, tutaj Kałamarnica. Dzisiaj będziemy grać w Diablo trójkę. Już zaczynamy. I to jestem ja. Dzisiaj będziemy grać właśnie na tym ludziku. I bierzemy kontynuuj. Wiedźma Dria przybyła do Tristram po zbezczeniu katedry, kiedy większość ludzi uciekła z miasta. I mam 25 poziom. Tutaj właśnie nie wiem, czy już mówiłem, tutaj kałamarnica. To będzie bardzo krótkie. Jako że nie mam teraz za dużo czasu. I będzie tu już naparzanka i może być jej dużo bardzo nawet. I no, dziękuję za na razie 2 suby. Tak, 2 suby. A i proszę posubskrybujcie moich kolegów. To jest Podkrawaciony. Na razie wstawił jeden film. I Kacper S. To jest jajko.pl, tak, ja go znam. Ale właśnie idziemy teraz tutaj. O, misja. Ty.
Na polu bitwy potrzebujemy katapult. Załogi nie mogą ich podnieść, bo na murach roi się.
Dobrze. Dobra, ja idę tutaj, gdzie miałem teraz misję, bo będzie fajna. Będzie dużo naparzanki. Punk. O, słyszycie, już się naparzają. O, meteoryty! Ale to jest moja pomocniczka. I co ja mam teraz tutaj wejść? Kamienny fort. Dobrze. Potwory, skarby i tereny ulegają losowym zmianom za każdym razem, gdy tworzona jest nowa rozgrywka. Poczekajcie. Może taką jedną rzecz zrobię. I już gramy dalej. Okej. Jestem. I idziemy.
Jeśli się pośpieszymy, może powstrzymamy demona.
Tak, dobrze. Wow! A fajne skille, patrzcie, mam. Ojo, mam takie. Takie te panie. O, mam takie fajne. Mam po prostu strzelanie. Mam fikołki. Mam zamrażanie. I idziemy dalej. Czego ja tak właściwie... Aha, dobra.
Dzięki niech będą niebiosom, że tu jesteś. Zostało nas tylko czterech. Czekamy na posiłki. Sęk w tym, że winda nie działa. Przez to bagno na dole nie widać dlaczego.
Brzmi niepokojąco.
Co znowu?
Kapitanie! Tych demonów jest więcej! Co mamy robić?
O, walka!
Szeregowy. Chyba nie znalazł się na dole, zresztą nie wiecie, za który koniec trzyma się miecz.
A ja ich ściągam na jednego hita.
Albo my ich, albo oni was!
Kurde, ściągam ich na hita, jaki hard. Wow, hej, nie ginąć mi tam tylko proszę.
Haha, ha, jaki skill. Ono walczy.
Winda znowu działa. Wytrzymajcie, chłopaki. Posiłki są w drodze.
Co? Nie gadaj, że nam jeden... Oho! To są posiłki? O, patrzcie, boss.
Szykujcie się, żołnierze.
Zamrożę go! A teraz... O, meteoryt spada! Drzt. Uhu. Kolcze buty. Zobaczmy, co to takiego. He, fajna kusza, co nie? Mam butki takie, a ja mam lepsze. Taką tarczę mam lepszą. I to wszystko. I to jest moja towarzyszka właśnie. Mogę jej coś dodać? Nie mogę obecnie. No dobra. Idziemy tam. Wow, ej, tylko do nas nie strzelajcie, co? Proszę. Prosiłbym was bardzo. Mieszkaniec nieupadłych. Nie, narządca upadłych, demon. A to był mieszkaniec. To dobra, jest kilka raz, jakby. Raz, rodzaj. Olbrzymi Golgor, demon. To było łatwe.
Twoja odwaga jest inspirująca.
A ja znalazłem stojak, na którym leżał drewisz. Cokolwiek to jest. A ja im zadaję 719 nawet. Ho! Żołądek nie upadł. Ja przeczytałem, żołądek nie upadł. Dobra. A to co to? Ej, no serio? A dobra! Gincie od meteorytów i tyle! O, skarbnik! Szybko! Skarbnik daje kasę! A kasa równa się złoto! Chodź tu, skarbniku, kurde! Ha! Mamy go w pułapce! Uhu! Oho! Tam jakieś chropowate przesilenie czy coś. Tylko nie mogę tego zebrać tak jakby. No, ciekawe dlaczego. Oho. O, łańcuszek. A wy coś do mnie macie? Zrzucę na was meteoryt. Czemu ten meteoryt jest taki słaby? Masakra, zabite potwory 13. Już. Wow! Łóżka i łuk. Łóżka. <laughs> Snajper. Niczym snajper! Czy tu są schody na dół? O kurde. O, bosek trolek, a tam się dzieją walki. Buława. Co mnie zamroziło? I z czym oni tam walczą?
Tego nie było w planie, co?
A my chyba mamy iść jeszcze na górę. A jaką my mamy misję? Aha, katapulty podniesione w kamiennym forcie. Mamy podnosić jakieś katapulty. To to może być jakaś.
Ej, no serio? Nie no, ja tu idę, a tu mi się zawala ten. Nie ma katapult, to co to za fort? O dobra, musimy kończyć.
Cieszę się, że w niebie masz teraz weterana.
Wiecie co, pa.